To nie skacze, ten z policji. Hop, hop, hop.
Hop, hop, hop.
Dobra, tutaj powinny być. Uwaga, uwaga, nie wierzę. Ale chuj.
Oj, przepraszam bardzo.
O cholera.
Przez przypadek. Dzień dobry, proszę się zatrzymać.
Dzień dobry.
Ej, kurczę no. Co pan zrobił? Zakuwam lewa, prawa. Nieładnie, nieładnie.
O, dobry wieczór.
Dobry. Ja pana sobie biorę pod rączkę.
A dobry wieczór. Pany, odejdź stąd, prosiłbym. Trwa tu interwencja, przynajmniej na jakiś tam bezpieczną odległość, okej?
Dobra, już odchodzę.
A pana proszę, żeby zdjąć maskę, aktualnie obowiązuje kod czerwony, z tego co wiem.
Pan też tutaj co podjechał w białym aucie.
Zdejmuję maseczki wszyscy.
Dobra.
Nie, proszę pana, pan odejdzie po prostu, nie muszę pana przeszukiwać.
Pokażę ci moją legitymację, moje imię Sergiusz Lapupa, numer tak 410, Chief Deputy.
Ja tutaj sobie trochę odjadę, tutaj miejsce dla panów zrobię.
Powalona sytuacja.
Panie coś idzie do krzaku, pan zdejmie maseczkę, tylko kod czerwony chyba panu na
Biorę pana pod rękę.
O.
mieście, także.
Otwieram panu drzwi.
Pan może zostać przeszukany zaraz.
Bo wpakowuję panu do rady, bo zapinam panu pasy, zamykam drzwi.
Ale po co mam panu przeszukiwać? Nie będę przeszukiwał pana bez celu.
Ej, ziomek, masz może naprawkę?
Czekaj, czekaj, jeszcze jeden krzak.
No właśnie widzę.
Ma ktoś naprawkę z was?
A, jeszcze trzy krzaki, co jest kurwa? Proszę odejść od tych krzaków.
Majeranek!
Co?
Nóżka.
A, nóżka. O, to tutaj
Dobrze, pan aż tak bardzo chce być przeszukanym. Dobrze, to proszę się odwrócić do mnie plecami. Zakuwam pana lewa, prawa, przedstawię się panu, moje imię Sergiusz Lapupa, numer znaki 410, okazuję panu moją legitymację. Przeszukuję pana z powodu, iż pan chce być przeszukany, przeszukuję panu od góry do dołu. Pozwolenie na broń gdzie znajdę? Dobrze, w takim razie sprawdzam. Pozwolenie się zgadza, super.
Panie, zejdzie pan z radiowozu.
Broń jest na pana numery.
I zdejmie pan maskę. Ostrzegam pana trzeci raz, zdejmie pan maskę.
O, super, dziękuję panu bardzo.
Następnym razem nie będę pana ostrzegał, tylko wezmę na cele.
Zabijemy to już, czy?
Nie, no wiesz co, do materiału dowodowego oczywiście musimy zgromadzić jak największe krzewy, wiesz?
Dobra. To ty...
Dobrze, proszę pana, ja pana zakuwam lewo prawo. Ja nie mam kajdanek, przepraszam.
<laughs>
Weź go zakuj.
Odejdę. Tutaj dla pana
Kurwa. Pan nie zdejmuje maseczki, aktualnie panuje kod czerwony, mam prawo i podstawę. No nie chcę zakończenia lekarskiego.
Tak, mamy, panie Tymku, potwierdzenie, że pan jest czysty. Dobrze, zakuwam pana lewa, prawa. Biorę pana pod rękę.
Ja całego nie bierz, po prostu wylegitymuj się przeszukaj.
Oto moja legitymacja, moje imię Sergiusz
Czemu?
No ponieważ ma pan maskę, cały czas mówiłem, że pan ściągnął maskę.
Lapupa, numer znaki 410, Chief Deputy.
Aha, sorry, ja nie słyszałem.
Panuje kod czerwony.
To rozkuję pana i pan ściągnie tą maskę.
No dokładnie. Dawaj do niego wierzę.
No. O, panie kochany.
Tak szczerze, czy to źle, że uciekł? <laughs> O kurwa, drugi przyjechał.
No co, zbieramy jak największy materiał dowodowy.
No trzeba, taka nasza robota niestety.
Przepraszam, co tu się sieje?
Tutaj kukurydzę.
My nic nie siejemy, proszę pana.
Mogę też z wami kukurydzę?
Nie. No, wcześniej kukurydza, teraz widzę, że na całego już poleciał.
Stwierdził, że chyba nikt o tej porze nie przyjedzie.
Ten. O,
O kurwa, policja.
dobry wieczór.
Dobra.
To nie moje, to samo.
Stój.
Kurwa, to samo siejka.
No i zakułem wyprawa, no to czemu uciekałeś? To czemu uciekałeś?
Panie, ja mam tylko... Panie, to samo siejka jest.
Jaką mam pana lewa, prawa.
Biorę ci pod rękę.
Samo siejka, no.
Maska, karabin, kamizelka na sobie. Panie, naprawdę? Kod czerwony, byliśmy już przedtem.
Dobrze, wylegitymuję się. Proszę bardzo.
To jest?
Under Sheriff ma rękę numer za 5, przeszukuj góra dół.
Dobra, pokazuję panu moją
No panie,
Nic nie.
legitymację, moje imię jest Sergiusz, pan numer znaki 410.
ma pan zioło tutaj.
Proszę poczekać, zaraz
Ale mam
Niech pan nie gada.
panu przeszukam.
dwa zioła legalnie.
Ma pan dwa krzewy oraz nasiono, jest to nielegalne.
I zasadzone. Tu zasadzone.
Jak legalne?
No nie jest to nielegalne ilość, proszę pana.
Przeszukuję panu od góry do dołu.
Tak, jest legalne.
A ma pan dwa krzewy oraz jedno nasiono. Jedno nasiono to jest
Ale nasiono to
Znowuż nie posiada pan nic
6 saszetek.
mi to samo, ja chciałem je
nielegalnego.
No i to jest
Rozkuwam pana lewo prawo,
oddać na chwilę.
nielegalne.
proszę o ściągnięcie karabinu oraz kamizelki oraz maski.
Dobra, przepraszam, nie będę więcej zdradził.
No teraz za późno, jeszcze uciekałeś, kolego. Lecimy na cele.
Nie chcę do więzienia.
Maskę też proszę ściągnąć.
No za późno.
Nie chcę do pierdla.
A nas to rycypycy. Biorę pana pod rękę. Aha.
No wiesz co, nie mogę, nie? No przepraszam.
Ja też nie mogę.
No bo... Albo zrobię tak, czekaj. Nie mogę nawet odkryć. Tak, chwilę.
Czekaj. Dobra, ja coś proszę pana przetestuję, to dla pana dobra.
A, do tego.
No i wszystko jasne.
Drzewko urosło.
O, wziął.
Co?
Dobry panie rolniku, pan się trzyma. Co tutaj jest sadzone?
Nie wiem, znalazłem.
No panie, no to pana musimy przeszukać w takim razie. Znajduje się pan w pobliżu uprawy. Co pan uciekał?
I to nie jednej.
Niestety, ale zakułem pana... Stój. Zakułem lewa prawa. To jest grane. To jest grane, mogę zakuć.
Zakuwam pana lewa, prawa. Masz.
Próba ucieczki. Dzięki. Biorę cię pod rękę, wylegitymuję, okazuję swoją legitymację. Under Sheriff Mariano Kapko.
Uj, tu mamy 5 krzaków.
Chcesz góra dół?
No ja znalazłem nowy takie coś.
No pan, nie róbmy sobie żartu, że pan znalazł. Zajmuje się pan obok uprawy, ma pan konewkę. Myślę, że auto też
I to hurtowe już uprawy. Jest coś na radiu dostępne, kto jest na komendzie w paletu?
W której kieszeni znajdę twój dokument? Dobrze, przeszukuję od góry do przeszukuję dokument tożsamości. O! Zobaczmy.
Naprawdę? Dobra, odwołaj. Szczerze? Trochę mu się nie dziwię, bo już hurtowo była, zanim zebrałem wszystko.
Tak. O, znowu tego się sadzi tutaj. O
Dobry. O, Masz dobry refleks.
Dobra. Tak, wiem. Zakuwam lewa, prawa.
Złamał nogę.
Tak.
A, drugi raz dzisiaj już.
Ja pierdolę, oni to są naprawdę mierni.
O, patrz to. Dawajcie, wjeżdżamy. Nie wiem, coś zaraz, cholera. Zakuwam.
O nie, uciekli. Zbieram dzieło.
Co my teraz robimy?
Oho, VDM robię.
Ej, w zielonej strefie strzelacie, to ładnie macie. Elo.
<laughs> Dobry. Spierdala.
Stój. Stój.
Dobra, idź sprawdź tamtych, ja z tej złe.
Dobra.
Stary, zatrzymaj się i tak nie masz szans. Dobra, spierdoluj do wody, stary.
Dobra, wy zabezpieczcie uprawę, wezmę gościa na cenę.
A masz konewkę?
Mam daję.
Sorry, Colin, że cię byłem.
A w bagażniku jest?
Nie, nie mam właśnie. O właśnie, Colin, możesz skoczyć kupić konewki. Dwie. Albo trzy w sumie, żebyśmy każdy.
To biorę ten radiowóz, bo ja odholowałem sobie pojazd.
Dobra. Dobra.
Kupię trzy, kurwa.
I dobrze ci tak, zbałeś mnie. Ała.
Mam cię, ziomuś. Co teraz? Pogadamy sobie.
Kurwa.
Zakuwam się lewa, prawa.
No kurwa, co robisz?
O, kurwa, Zakuwam lewa, prawa. Biorę cię pod rękę. Odkryj go, Colin.
Dzień dobry.
Cię przyjebali, kurwa, do mnie, nie mają co robić, kurwa, krzaki zbierają tu.
Taser masz, kurwa.
Co ty robisz?
Weź, otwórz auto i pozbieraj krzak.
Bierzecie pęto w mordę.
Otwieram ci drzwi.
Weź mnie wypuść, kurwa, z tego gruza jebanego.
Wkładam ci do auta, zapinam pasy, zamykam drzwi. Proszę się uspokoić.
Wkurwiłeś, człowieku.
Mhm, teraz poczekamy, za chwilę jedziemy na komendę. Dobrze, znasz swoje prawa? W takim razie ci przedstawię, masz prawo do zachowania milczenia, wszystko co powiesz może i będzie użyte przeciwko tobie w sądzie, masz prawo również do adwokata, jeżeli na takowego ciebie nie stać, zostanie ci przydzielony z urzędu miasta, rozumiesz swoje prawa?
Jebać na dojadaczki.
Po tej ciszy uznaję, że nie rozumiesz, w takim razie jeszcze raz ci je przedstawię, masz prawo do zachowania milczenia, wszystko co powiesz może i będzie użyte przeciwko tobie w sądzie, masz prawo do adwokata, jeżeli na takowego ciebie nie stać, zostanie ci przydzielony z urzędu miasta, rozumiesz swoje prawa?
No znam swoje prawa, chcę tylko prawo do adwokata, daj mi spokój.
Oczywiście adwokat zostanie ci wezwany na celi. Otwieram ci drzwi, rozpinam pasy, wyciągam cię z auta, zamykam drzwi, biorę cię pod rękę.
Siema Sergiusz w ogóle, bo się nie witałem.
Idę do domu.
Siemka, Kacper.
I siema Collins.
No jeżeli więzienie to twój dom, no to idziesz do domu.
Siema.
Cześć Colin, cześć Sergiusz.
Siema.
Hello. Cześć, Marianku.
Welcome.
Cześć.
Też mamy zatrzymanego.
Kurwa, trzeci dzień, nie? I ja znowu tutaj jestem. Dzisiaj tu, wczoraj tutaj, przedwczoraj tutaj, pierdolę.
Powiem ci tak, los tak chciał.
Kurwa, wczoraj sangowcem i helikopterem nie, to jest, ja idę się powiesić.
No widzisz.
Weź się mnie otwórzcie.
Nie? Weźcie mnie, kurwa, na krzesło elektryczne, panowie.
Nie, no co ty kurwa gadasz.
Na krzesło elektryczne chcę, kurwa, już mam dosyć tego życia.
Po prostu polecam ci nie używać broni nielegalnej.
Straszne jest.
Dobra, ja wezmę tego adwokata.
A co, taser jest nielegalny?
Dobrze, to cię oczywiście, że tak. Oto moja legitymacja, moje imię Sergiusz Lapupa, numer 400.
Siema Sergio! Ja ci chyba kojarzę, ty.
Numer odznaki 410.
Sergiusz Lapupa.
Możliwe. Szykuję cię od góry do dołu. Mamy trzy krzaki. Karabin K2 nielegalny, taser. Dobrze. Czy znajdę twój dokument osobisty? Taki.
Zauważyłem, że dużo szeryfów ma Lapupa, to jedna rodzina chyba.
No w większości należą do mojej rodziny.
Mhm.
Dobra, przyszykuję cię w znalezieniu dokumentów.
Mhm. Nie mam tam licencji w ogóle elegancko ten.
No ale w dniu dzisiejszym i tak będzie ci odebrana.
No dlaczego?
Nielegalna broń. Dobra, puszczam cię.
Ty, no ostatnio miałem tasera, to żeście mi nie zabrali też. Tylko tasera zabraliście, a normalnie mi to.
Karabin K2 też jest nielegalną bronią. Dobra, jeszcze raz ci pokażę moją legitymację. Tak dla formalności. I czekam na adwokata, który już jedzie.
A ma pan zajebisty dowodzik.
No dzięki wielkie. Ty, Marianek. Co się stało z tamtym? Ty go wsadziłeś, jo?
Stary, speedrun. Tak, speedrun zrobiłem.
A, to git. Dobra, jeszcze pan podliczy tutaj zarzuty.
Kurwa, Pierdolnąłbym się tu na łóżko. Tak mnie plecy bolą.
No, położy się pan w łóżku więziennym już.
<laughs> Nie, nie załamuj mnie, nie. Proszę cię. Już kurwa, trzeci dzień pod rząd tam
To jest kurwa.
Zakuwam.
Co jest?
Oj,
Ale nie mnie! No bierz go, bo on tu biega Jakiś atak terrorystyczny robi.
Co to kurwa jest? Z kim ty jesteś, ty David Copperfield?
Jak to czytam, biorę pod rękę.
Zostaw mnie.
Jak się tu dostałeś?
Nie powiem ci.
No bieg.
Nie powiem ci.
Kurwa, ludzie tu się pojawiają. Jezus, ty ja nie wiem. Halucynacje miałem po czym innym, kurwa.
Kolejne zatrzymanie, dobra.
O, młody Jerzyk. Siema.
A jak?
<laughs>
Normalnie.
Dobra. Paragrafy to NS1 i BP2. Łącznie wychodzi, że 30 miesięcy i 160 tysięcy grzywny.
Cholera.
Nie masz tyle?
Ile?
30 miesięcy i 160 tysięcy.
Kurde, mam 70 przy sobie tylko. A to teraz będzie tak, że wy mi założycie opaskę i ja będę musiał to spłacić, tak?
Tak, ale potem, że mówiłeś, że złapałeś sangowcy, to sprawdzę, czy już takowej nie masz u nas. Sprawdzę, czy już nie masz u nas opaski.
Halo, co jest?
A, nie, nie mam właśnie. Na pewno.
Halo.
Bo w sumie wczoraj co zapłaciłem tu na miejscu, no ale dzisiaj też, no nie mam tyle przy sobie, no. Muszę zapłacić później.
No fakt, u nas na pewno nie masz.
Na pewno, na 100%. U songowców, fibowców też. Kurwa, ale chociaż sobie polatałem helikopterem w Sanku. Bo myślę, że jakiś na... nie wiem, jakąś ustawkę robię, kurwa. Ja nie wiem. Ja kolegów nie mam.
Ty nie byłeś przedtem na szóstce z kolegami?
Nie. Tam nie było mnie. Jeszcze dzisiaj.
Się?
Nie. Przyjeżdżałem obok, byłem na piątce tylko. I to też na chwilę i się akurat złapaliśmy, no.
Ja nie wiem, ja tylko przyjmę. Chodź, Sergiusz, adwokat.
Ja do kogo? Ja
Do Kopara, poczekaj.
Ten pan chyba do
Dzisiaj miałem przyjemność pracować.
Pan w cylindrze.
Coś ty zrobił, kolego.
Dobra, ja się przedstawię panu jeszcze.
Bawiłem się tylko prądem, że tak ujmę.
Y, Ja prosiłem adwokata Marianek.
Tutaj pan jest obserwujący.
Tak, no. To mówię, że ten pan w cylindrze chyba do ciebie.
Ja jestem
Aha, dobra, pan w cylindru do mnie, okej. Tak.
Tak, do tego pana tam.
A do niego idziemy, dobra.
O, dobrze.
Dostałem od jakiegoś ziomeczka prezencik.
Dobra, a to panowie razem, tak?
Tak, tutaj jest pan obserwujący.
Okej, dobra. To ja jestem tutaj, a tam nie wiem.
Chyba jeszcze zrobiłem. No nie wiem, jako mi.
Już.
No patrz.
Tamtego dopiero co zgarnęli, to jeszcze nawet nie
Ja się panu przedstawię, moje imię Sergiusz Sapupa, numer znaki 410, Deputy.
Witam, witam. Dobra, to przejdźmy tam do zatrzymanego.
O, oczywiście.
O, bo ty masz tu jeszcze jakieś.
Chodź, Paweł. Witam, witam, zdrowie pytam.
Tutaj przy sobie.
Kupała, odsuń się od pana.
Tu moja legitymacja.
No dobry.
Jeszcze do zatrzymanego pokaż.
Witam, panu się też przedstawię.
Ty, Marianek.
O, witam panu.
Ty wybrałeś
Dziękuję panu bardzo, również okazuję moją. Sergiusz Sapupa, numer znaki 410, Chief Deputy.
Za Simona jeszcze.
To panowie chcą zostać sami? Z zatrzymanym?
Tak, no tylko paragrafy nam wybierzcie.
Dobrze. Już ci pokazuję.
A dostał się ten lidera, czy nie?
Proszę bardzo, NS1 i BP2.
Ja na drugim miejscu był za Tonym.
Okej.
Burton człowieku wygrał liderkę.
Proszę pana, pan mi mówi, jak to wyglądało z pana Wszystko jest
Jak ciebie nie było, był liderem FIBU, LSPD i GOBU jednocześnie.
W skrócie.
No. Jacksona.
Kto?
Jak to u mnie wyglądało?
Burton.
No
Burton.
A no ta, no. Burton prawie mu się udało w ogóle wszystko mieć, co nie?
Wszystko, no.
Ale niestety.
Pierdolona legenda.
Wzięło, nie?
Ty Markus, on wam mówi, że on z Wagosów jest?
No, MK2.
Nie, gadaj.
Ja sobie przeszukam górę.
O, dziękuję.
Znaczy nie wiem, ile tym prawdy mówi, że z Wagosów jest.
Jest tutaj potrzebny adwokat, czy nie?
Mogę sobie jeszcze dokumenty.
To się mówi, że jest Bluesów.
No, prawa mam.
Nie wiem szczerze.
A, no to on w ogóle jest dwóch naraz.
Zapyta pan.
Chcę
O,
Witam pan. Dobra, to ja idę w takim razie na aplikację.
Odkuj mnie, proszę, bo mi się jajka skleiły.
Dobrze.
Dobra, chłopaki, chodźcie na opaski.
No, już wbijam. Daj sekundkę.
No to chodźcie na cel.
Chcesz schodzić z miesięcy czy z pieniędzy?
Z pieniędzy chyba. Albo 30, tak?
Tego adwokata lubię.
No, miesięcy
Krótko, szybko i na temat.
No dobra. No to
Elegancko.
No ja bym jeszcze lepiej robił, nie? A nie wiem, czy mnie na adwokata nie przyjęli.
Gówno, a nie adwokat.
<laughs> Ty to byś przyszedł i powiedział tak.
Prokurator 70 miesięcy.
No. No fajnie, że masz nagranie. O, już puszczam.
Ty w frakcji pracujesz i nie wiesz, co się robi.
O, dobra. Dobra, z panem Sergiuszem negocjuję, tak?
Tak.
Dobra, no to ja proponuję tutaj zejść z kary pieniężnej bardziej niż z miesięcy, bo tak zatrzymany chcę.
Aha.
Dobra, to może zróbmy, kurwa, 120 tysięcy na 25 miesięcy.
No,
Sergiusz, twarda ręka, pamiętaj, twarda ręka.
Dobra, a pytanie, czy on ma 120 tysięcy, Boże, 120 tysięcy. Żebym mógł od razu spłacić, bo jeżeli ma jakąś kwotę taką w miarę bliską, no to możemy zrobić tak po prostu, żebyśmy nie zakładali opaski, żeby mógł automatycznie spłacić.
No, nie wiem, czy szczerze. Dobra, no to czekaj, to trzeba się go zapytać.
Będzie wszystkim łatwiej, <laughs> mówiąc szczerze.
No ogólnie mówił, ile już ma, nie?
Właśnie nie pamiętam, ile on mówił.
Dobra, panie
70.
No ja wiem, że jebie od ciebie, ale no, bez przesady. <laughs> Że musisz się wąchać.
Halo.
Już otwieram.
Aż mi głowa zaswędziała.
No ja też.
Ogólnie gościu 70 tysięcy.
Jak to powiedziałeś?
Gdzie tą znalazłeś, bracie?
Jeszcze raz?
70 koła ma przy sobie w gotówce i ma jeszcze na karcie.
Nie, tamten ty.
Kurde. Ja mógł chodzić o 160. Wiesz co, na celi był miły, możemy zejść do 70 koła.
Ale wiesz, to No to on ci od razu spłaci, będzie mieć z głowy, nie?
No. Wszyscy będą mieli łatwiej.
Dobra, To po prostu 30 miesięcy
Nie
Tak.
zostawiamy, 70 koła.
No.
Dobra, git. To dogadane.
Panie kochany, a panie adwokacie, ja bym mógł do pana jakiś numer, żebym w przyszłości miał problem jakiś, to bym mógł do pana zadzwonić?
No. No to jasne, ja podam ci, napiszę ci na kartce.
Dobrze, super.
Dobra, to ja ci wystawię łącznie 4 mandaty, 3 o wartości 20 tysięcy, 1 o wartości 10.
Mhm.
Tu masz mój numer.
O, dobra, super, bardzo dzięki. Przyda się.
Co?
A przypomnij mi pan swoje imię?
Morgan Carter.
Dobrze.
Ej, zaleciał mi wiesz kim? Przez chwilę?
Ja wiem kim.
Zbigniewem.
I super.
A wiesz, kim mi zaleciał?
Kim?
Pamiętasz Matthew Jonesa, który u nas był?
400 w kieszeni.
Ten taki, on też był chory?
Na browara będę miał chociaż.
No ale to i tak pan funkcjonariusz ci poszedł na rękę bardzo, nie?
No to się cieszę w ogóle, bo tam
Kurwa, to...
nie chciałem tutaj być zbytnio, ale co poradzę. Zabawy z taserem tak się kończą.
Dokładnie.
O, właśnie, jeszcze ci muszę wycofać ten taser, <laughs> dzięki, że przypomniałeś.
Nie, panie, ja do domu może już pójdę. <laughs> No nie.
Sekundę, przepraszam, bo my obserwujemy zjawisko właśnie.
Te trzy krzaki niestety też. Jakby były oddzielone, to bym ci zostawił te dwa. Bo dwa legany, ale no. Dwa legany, ale no.
No,
I licencję na broń też muszę odebrać.
Kurwa.
Niestety.
Tyle czasu ją miałem, nie? No nie.
Dobrze, życzę ci miłej resocjalizacji.
No, miłej.
Siemanko.
Czy ja mógłbym tu przebywać chwilę, bo tam jak słucham, nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat, to już
PDW, chłopaki, PDW, PDW.
Garniesz, Paweł?
Ja, hej.
Co, już koniec?
To mi...
Tak, już koniec, już koniec.